Dzień dobry. Masz ochotę na darmowy obiad? Cześć, z tej strony Hubert i bardzo miło mi Was widzieć na moim kanale. Wyobraźcie sobie, że Wasza ulubiona knajpka organizuje promocję na darmowy posiłek do wartości piętnastu złotych. Niestety, ta wspaniała okazja przyciągnęła wielu chętnych i kolejka sięga aż po horyzont. Jak długo jesteście gotowi stać w kolejce? Odpowiedź pokazuje, na ile wyceniacie swój czas. Jeżeli jesteście w stanie czekać dwie godziny, żeby dostać nagrodę o wartości piętnastu złotych, to świadomie lub nie nadajecie waszej godzinie wartość siedem złotych i pięćdziesiąt groszy. Czy poszlibyście do pracy za siedem pięćdziesiąt za godzinę? Zgaduję, że większość z Was niekoniecznie. Oczywiście można moje pytanie rozumieć szerzej, na przykład widzieć w tej promocji okazję do spotkania się ze znajomymi, wspólnie spędzony czas i fantastyczne rozmowy podczas oczekiwania, a darmowe piętnaście złotych traktować jedynie jako wisienkę na torcie. Jeżeli jednak sam posiłek skłaniał Was do poświęcenia większej ilości czasu, to policzcie sobie, na ile wyceniacie swój czas i zastanówcie się, czy to odpowiednia kwota. Idąc tym tokiem rozumowania, nie warto będzie szukać przez dwie godziny kodów rabatowych do Zary, tylko po to, żeby zaoszczędzić dwadzieścia złotych albo pirackiej wersji e-booka, którego możemy kupić sobie za trzy dyszki. Nasz czas jest po prostu więcej wart. Oczywiście dla osób, które jeszcze nie pracują albo mają bardzo niską stawkę godzinową, granica może być gdzieś indziej. Trzeba po prostu uwzględniać koszt naszego czasu, dopasowując go do własnej sytuacji. Pamiętajcie też, że jeśli słabo wyceniamy swój czas, to będziemy biedni. I nie chodzi w tym zdaniu jedynie o pieniądze. Jeżeli jakimś cudem ktoś jeszcze tego nie zrobił. Poruszając ten wątek, nie mogę też powstrzymać się od poruszenia tematu złodziei czasu. Statystyczny Polak spędza przed telewizorem ponad cztery godziny dziennie i oznacza to, że w wieku sześćdziesięciu pięciu lat zmarnował dziewięć pełnych lat przykuty do ekranu. Chociaż u osób młodszych liczba ta jest bardziej optymistyczna, to niestety w dużej mierze zastępują oni telewizję mediami społecznościowymi. Zaręczam też, że zastępowanie telewizji kilkugodzinnymi sesjami przy Call of Duty albo przy Simsach również nie sprzyja realizacji naszych długoterminowych ambicji, szczególnie jeśli nie planujemy być zawodowym graczem. Wielu z nas potrzebuje tego typu ucieczki, ponieważ ich własne życie nie jest dla nich zadowalające. Potrzebujemy ciągłych zastrzyków dopaminy, czyli hormonu szczęścia, ponieważ nie dostajemy ich w naszej pracy, szkole, na uczelni czy w życiu prywatnym. Szukamy zamienników, niejako uciekając od rzeczywistości. Jeśli chwilę się nad tym zastanowimy, to zauważymy pułapkę, którą może stać się taka sytuacja. Przez to, że nie poświęcamy czasu na rzeczy dla nas ważne, a raczej na przyjemności, coraz słabiej idzie nam gra w prawdziwe życie. Nasze oczekiwania natomiast z wiekiem rosną. Sprawia to, że jesteśmy coraz bardziej niezadowoleni z naszego życia i coraz bardziej potrzebujemy ucieczki, która niestety pożera nasz czas. Zanim się obejrzymy, jesteśmy w błędnym kole, z którego ciężko jest się wydostać.
Czy odczuwaliście kiedyś rozgoryczenie, bo przez pół dnia nie zrobiliście nic, ale przeciągaliście w nieskończoność odejście od ekranu telewizora, komputera czy telefonu tylko po to, aby odroczyć w czasie odczuwanie przykrych emocji? To przykład sytuacji, w której uciekamy od negatywnych efektów marnowania czasu, marnując go jeszcze więcej. Chciałbym też przypomnieć, że zostawienie lajka nie zajmuje zbyt wiele czasu. Zastanówcie się, ile godzin sami marnujecie. Myślę tutaj o oglądaniu głupot na YouTube, telewizji czy przeglądaniu Facebooka. Mówię też o wszystkim innym, co sprawia, że jesteście niezadowoleni, kiedy skończycie to robić. Typowo jest to od trzech do sześciu godzin dziennie, czyli około dwadzieścia pięć godzin tygodniowo i sto godzin miesięcznie. Jeśli przyjmiemy, że wasz czas jest wart chociaż dwadzieścia złotych za godzinę, to rocznie marnujecie około dwadzieścia pięć tysięcy złotych. Pomyślcie, gdzie moglibyście być dziesięć lat od teraz, biorąc odpowiedzialność za to, co robicie ze swoim czasem. Robiąc rzeczy, które są naprawdę ważne, a nie jedynie te przyjemne. Na pewno słyszeliście też powiedzenie czas to pieniądz. Sam lubię je, ponieważ podkreśla ono, że naszym czasem powinniśmy dysponować rozważnie. Nie jest ono jednak zbyt prawdziwe, ponieważ możliwa jest jedynie wymiana jednostronna. Oczywiście, możemy sobie kupić zdrowe jedzenie i dobrą opiekę medyczną, tym samym wydłużyć sobie życie. Możemy też zatrudnić kogoś, kto będzie wykonywał nasze obowiązki, dzięki czemu będziemy mieć więcej czasu. Ostatecznie jednak nasz czas dobiegnie końca i chociaż jest to może trochę abstrakcyjna myśl dla osób młodszych, to mimo wszystko dobrze mieć ją z tyłu głowy. Zastanówcie się, czy stalibyście w kolejce po darmowy obiad trzy godziny, gdyby zostały wam jedynie trzy dni życia? A trzy tygodnie? Trzy miesiące? Trzy lata. Gdzie jest granica? Dajcie mi znać, ile czasu marnujecie dziennie, chyba że się wstydzicie. Powiedzenie czas to pieniądz ma w sobie jednak odrobinę racji, ponieważ znaczna większość z nas wymienia swój czas na pieniądze. Pieniądze są natomiast potrzebne, aby zapłacić za wszelkiego rodzaju produkty i usługi. Pytanie, ile z tych rzeczy jest nam naprawdę potrzebnych, a ile to zachcianki i fanaberie, które nie wnoszą zbyt wiele do naszego życia. Niewątpliwie zauważyliście, do czego zmierzam. Im mniej pieniędzy wydajemy, tym mniej musimy pracować i tym więcej czasu mamy. Wszystkie rzeczy, które kupujemy, kosztują nas właśnie czas. Buty za trzy stówki? Zarabiając trzydzieści złotych za godzinę, będzie to dziesięć godzin. Nowy iPhone? Licząc pięćdziesiąt złotych za godzinę, mamy ponad sześćdziesiąt godzin pracy. Nawet coś tak błahego jak niedrogi obiad na mieście może kosztować nas dwie godziny, jeśli zarabiamy piętnaście złotych za godzinę. Im więcej mamy niepotrzebnych zachcianek, tym więcej będziemy musieli pracować i tym mniej czasu będziemy mieli dla siebie. Jeżeli cenicie sobie swój wolny czas, to z materiału o wolności finansowej dowiecie się, czy możliwe jest jego uniezależnienie od czasu poświęconego na pracę. Z filmu o planowaniu dnia dowiecie się natomiast, jak zrobić więcej w krótszym czasie. Oba materiały gorąco polecam, a linki do nich znajdziecie w opisie filmu.
Podsumowując, niektórzy ludzie widzą swój czas jako darmowy. Uważają, że mają go pod dostatkiem i myślą o nim trochę jak o powietrzu, jak gdyby nigdy miał się nie skończyć. Nigdy się nad nim nie zastanawiają i przez ten brak refleksji żyją tak, jak gdyby byli nieśmiertelni. Czas jest jednak najważniejszym, co mamy. Jeśli miałbym trafić do graczy, to powiedziałbym, że czas jest jedyną prawdziwą walutą w grze zwanej życiem. Dobrze jest o tym pamiętać. Bardzo dziękuję za uwagę. Jeżeli materiał się podobał, to koniecznie zostawcie subskrypcję i pamiętajcie o dzwoneczku. Dzięki temu regularnie dowiecie się czegoś ciekawego. Jeżeli chcielibyście wesprzeć rozwój tego kanału, to udostępnijcie ten film do znajomego, któremu może się spodobać. Zostawcie też lajka dla YouTube'owego algorytmu i napiszcie mi, co mogę zrobić, żeby filmy były jeszcze lepsze dla Was. Ja za dzisiaj bardzo dziękuję i do zobaczenia następnym razem. Dobra, spadamy, bo nie ma czasu. To było na potrzeby filmu.
Czyli to jesteś aktor.